Cześć, witam serdecznie. Jesteśmy przy dawnym budynku, w którym niejaki pan Maciej B. z Poznania miał tutaj zatarg z pewnym policjantem, którego później, niedaleko tutaj jest droga, odstrzelilił. Policjant nie żyje. Pan Maciej M. B. dostał dożywocie. Tam później była sytuacja z granatem, że mu granat w domu wybuchł. Może już ktoś kojarzy. Trzeba uważać. Tu też ogólnie była strzelanina w środku, w barze. Tutaj się zawsze zbierała ciemna strefa. Kolejna studzienka, trzeba uważać, bo można. Jest to przeogromne. I kiedyś tętniło tu życie, a dzisiaj zobaczcie. Wygląda to w ten sposób. Były tu też dziewczynki do towarzystwa, oczywiście. Jakaś nowa dobudówka. Zapewne były pokoje. No i tak można chodzić w kółko, w kółko, w kółko. Końca nie ma. Widoki przepiękne. Dziwne takie pokoiki, nie? Miało być. O, tutaj już nie zejdę.
No, trzeba uważać. Ha, znowu nie trafiłem. No tak, bo dwa razy przechodziłem przez te murki. A, tu też drzwi leżą. To tak mnie zmyliło, że tam drzwi leżą i tu też drzwi leżały. I tu już są schody. Ale i tak trzeba uważać. No tu wejść. Wszystko runęło. O, tu się ostało kawałek. Tak to wszystko wyglądało mniej więcej. Tak jak tutaj. Reszta jest tu. Widać były kąciki łazienkowe. Tu też. Dobra. Czyli tylko. Czyli gdzie myśmy widzieli tą balustradę? Tutaj. A tutaj widzieliśmy, widzicie? Tylko tu już jest zasłonięte. Jakby nie było drzwi. Trochę bez sensu. A, bo tutaj zasłonili. Czyli tu były kiedyś drzwi. Trzeba uważać na gwoździe. Gdyby ktoś tu kiedyś postanowił przyjść po mnie. Kanapa jest? Jest. Aha, tu byliśmy? Nie. Tu jest bardzo podobne wejście. Ale tu nie byłem. Tu nie byłem. Mam nadzieję, że mnie utrzyma. Mam nadzieję, że mnie utrzyma.
Ale tak to wyglądało. Dziwne te pomieszczenia takie, nie? To widać, że też pod łazienkę robione. Wszystko nowy materiał. Teraz bezpiecznie zejść. Tak jak się weszło. Dobra. Jesteśmy w sumie w sercu tego budynku, ponieważ to były windy. Pewnie kuchnia, stołówki. Myślę, że tu była kuchnia. Jakie wieszaczki. To jakaś pewnie chłodnia. Jakieś ciekawe pomieszczenie. Myślę, że tu była chłodnia. Winda. No i tu piwnica, góra. Ten sam układ co na dole. Wszystko to samo. Tylko że tu już jest połączone z górą. Znaczy z bokiem. O! Jeszcze tapety się ostały. Ciekawe, czy te cegły same runęły, czy ktoś pomógł. Dziwne. Takie belki. Kawał budynku. Ogrzać to wszystko. Wykarmić. Zapłacić pracownikom. Musiało to być swego czasu pewnie dochodowe. Ale czemu to jest w takim stanie teraz, to nie mam pojęcia. Bardzo dużo szkieł jest.
I zobaczcie, dzisiaj chodzę ja tutaj na urbexie, a pewnie kiedyś będzie taki czas, że ktoś za kilka lat być może zobaczy ten mój filmik i też tu będzie chciał przyjechać, a tu już będzie wyremontowane, odnowione. Będą tu mieszkali być może ludzie. Serdecznie pozdrawiam. Jeden wielki śmietnik. A wizualnie pamiętam, jak to było pięknie. Wiele razy koło tego przejeżdżałem i podobny budynek jest w Otyniu, wręcz identyczny. Koniec Nowej Soli, początek Otynia, jest identyczny budynek jak tutaj. Zobaczcie, jak gdzieś na wakacjach. Pozdrawiam.